Po bardzo dużej ilości wszelkiej maści teaserów Audi w końcu pokazało swój nowy model będący uzupełnieniem gamy modeli z serii Q. Jest to Audi Q dwa będące nowym konkurentem niemieckiego producenta dla crossoverów marek premium. Samochód znacznie różni się od swoich większych braci, przede wszystkim w kwestii designu. Auto prezentuje znany nam już grill, atrapy chłodnicy, diodowe reflektory i światła tylne oraz malowany w innym kolorze słupek C, który zdaniem projektantów ma dodać temu samochodowi lekkości. Audi Q dwa mierzy nieco ponad cztery metry długości oraz prawie jeden i osiem dziesiątych metra szerokości. Bagażnik ma pojemność czterystu pięciu litrów. W kokpicie znajdziemy znany nam już system multimedialny M M I, touchpad, head-up display oraz wirtualny kokpit. Gama silnikowa nowego modelu Audi ma zawierać sześć wariantów. Wśród benzyniaków jest to trzycylindrowy jeden zero T F S I, jeden cztery oraz dwa zero T F S I. Silniki wysokoprężne to jeden sześć oraz dwa zero T D I. Moc wyjściowa będzie rozpięta od stu szesnastu do stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Audi zaprezentuje nowego crossovera w Europie na jesieni. Oglądajcie inne prezentacje nowości z trwających targów w Genewie. Do zobaczenia!